Jest godzina siódma pięćdziesiąt trzy. Robimy kawę i myślimy, co dalej. No dobrze, ja już się ogarnąłem, wstałem. Ogarnąłem lekko też auto, kawka wypita i właśnie się zbieram do Kołobrzegu na plażę, ale kurczę, dałem ciała, bo się zorientowałem, że nie wziąłem jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie kabla do ładowania tego, takiego kabla pod dwieście trzydzieści, żebym sobie mógł to gdzieś naładować na stacji, na Orlenie czy gdziekolwiek. No i muszę tylko to ładować przez auto, znaczy przez, przez gniazdo w aucie, a to trwa trochę długo, no ale nic, może sobie poradzimy jakoś. Zobaczymy, jak to, w jakim tempie się to będzie ładowało. Na razie jest dziewięć procent, więc nie jest źle. Dobra, sprzątamy. E, sprzątam po kawie i lecimy, i lecimy dalej. Do zobaczenia. Finalnie stanąłem w takim miejscu. Parking wydaje się bezpłatny. W ogóle nie ma żadnych parkometrów, więc staję tutaj, przebieram się i idziemy na plażę, albo jeszcze połazić po, po, po Kołobrzegu, zobaczymy. No i jestem już przy molo. Zimowy żołnierz idzie na poszukiwania. Pogoda dzisiaj jest taka sobie, no na szczęście nie pada, ale jest chłodniej niż jak wczoraj. Może dlatego, że to dopiero jest po dziewiątej, może będzie cieplej. Ale, ale, ale jest zdecydowanie chłodniej, musiałem się ubrać. O, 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 o. Zaczniemy sobie od tamtego falochronu i pójdziemy sobie w tamtą stronę. Dzień dobry. A ty zaobrączkowana jesteś. Ale duży. Ale jesteś duża. A czym mnie wita Kołobrzeg? Zaraz zobaczymy. Pierwszy jakiś tam sygnał. Wykopany już. Najprawdopodobniej. Ale nic nie. Nic nie. Tutaj mi nic nie pika. O! Sprawdźmy, co to jest. A Kołobrzeg wita nas gwoździem. Czyli nic specjalnego. Lecimy dalej. Właśnie miałem kolejny sygnał na taki mniejszy nominał. Więc pewnie, o, już widzę. Więc pewnie też jakieś dziadostwo. Grosik. Rudy grosik.
Znowu jakiś <clears throat> sygnał. Zobaczmy, coż to takiego. Cóż to takiego. Znowu jakiś kurczę grosz. A nie, eurocent. Tak, jeden eurocent. Nie wiem, czy GoPro złapie ostrość, ale... No jest. Niemcy też gubią. <clears throat> Mam kolejny sygnał spod molo. Nawet nieźle bił, zobaczymy co to. A. Grosik. Mój grosik. Zabieram. Słuchajcie, już chyba przestanę wam nagrywać te grosze, bo grosz po prostu grosz za groszem. Ludzie chyba tu rzucają na szczęście albo co, bo same grosiki. Same grosiki. Okej, zobaczmy co to tym razem. Już to wykopałem, wydziubałem. Tutaj jest. To to? Nie. Tutaj. Tutaj. Co to jest? Nad czym ja tak się tutaj... Na czym ja walczę? Znowu grosz jakiś. Co to tym razem? Grosz. Się nie obłowię dzisiaj. I tak jak wczoraj. Tuż obok nakrętki. Tuż obok nakrętki yy, wkręt do drewna. A teraz pierwszy śledź yy, z namiotu. Generalnie latem się tego znajduje mnóstwo. Teraz tutaj to był taki głęboki sygnał. Z takiego dołka wyszło takie coś. A co to ma być? Czort wie, co to jest. Jakiś zerdzewiały chyba element yy, łańcucha.
Kurczę. No, coś innego niż jednogroszówka. Tak, to będzie chyba coś, jakiś element, jakieś żelastwo z łańcucha, ale kurczę, bardzo stare to jest, bo już jest tak zjedzone. Nic. Zabieram złom. No i mamy pierwszy dzisiaj kapselek do posprzątania. Perła tym razem, ale muszę przyznać, że tutaj w ogóle nie ma kapsli. Czysta plaża. To dobrze. To dobrze o ludziach świadczy, którzy tu wypoczywają. Teraz mam obiecujący sygnał, więc kopnę to na żywo. czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. Kurczę, może być coś fajnego. Zaraz zobaczymy. No, jest coś fajnego, obiecujący sygnał. Szlak. Folia aluminiowa. No nic, posprzątamy. No niestety Kołobrzeg mnie rozczarował ilością fantów. Same jednogroszówki. Także chyba stąd zmykam. Przy okazji mogę sobie popodziwiać latarnię morską. Fajna, bardzo ładnie się prezentuje. I słuchajcie, chyba stąd zmykam. Yy, wymyśliłem, że skoczę do Media Expert, bo tu jest po kabel do ładowania mojej stacji. Podjadę, zjem obiad, za-, naładuję tą stację i później jeszcze przed zmrokiem na jedną plażę podjadę tam sobie połazić. No i taki jest plan na dzisiejszy dzień. No cicho, przy okazji coś tu. Co to jest? O! Zapalniczka. Zaraz do kosza pójdzie. Przy okazji e, spaceru do auta ponagrywam trochę Kołobrzeg. O, ładnie tutaj. W sezonie na pewno jest masa ludzi. No ale całkiem tu przyjemnie. Tam jest port, marina. Tam zaraz plaża. No kurczę, plaża jest całkiem fajna, duża. Tutaj jakieś budyneczki. Idziemy kawałek. Dobra, jestem już przy aucie. Pakuję sprzęt. Pakuję detektor na dach. Wrzucam. I jadę do tego Media Expert. O. Hop. Hop. I hop. Dobra, zamykamy, żeby nam się to nie otworzyło. Kluczyk ciach. Dobra, zmykamy.
Jest, dostałem ten przewód. Finalnie y, dopiero w Leroy Merlin. Jak podjechałem na jakąś galerię, niedaleko w sumie. I tak teraz myślę, gdzie by tu tą moją stację jechać naładować, żeby w spokoju posiedzieć. I kurczę, tam mi się majaczy taki znaczek z dwoma żółtymi łukami. I w sumie można byłoby tam podjechać, coś zjeść i posiedzieć, ale ja wiem, że ja do końca dnia będę nienawidził siebie, jak coś zjem z maka. No ale trudno, raz nie zawsze na wyjeździe można, nie? No, <laughs> także jadę na maka, coś małego zjem, posiedzę, podładuję to moją stację i ruszam dalej. Misja zakończona sukcesem, sto procent, stacja naładowana, mamy prąd na wieczór. Super. Jak widzicie, aż tak bardzo nie pogrzeszyłem w tym maku. Sałateczka jeszcze mi została, kawka. Posiedziałem, wszystko mi zajęło niecałą godzinkę, więc możemy jechać teraz na yy, moją miejscówę. Jadę i tam się chwilkę ogarniam jeszcze i lecimy jeszcze na plażę. Jest godzina, no prawie pierwsza, więc myślę, że do trzeciej trzydzieści jeszcze można połazić. Względnie jeszcze będzie widno. Dobra, widzimy się już na parkingu w Grzybnie. W Grzybowie, przepraszam. Dojechałem już na parking, na moją miejscówę do Grzybowa. Biorę detektor i idziemy teraz, e, idziemy teraz na plażę, ale w kierunku, e, w kierunku tamtym, czyli w kierunku Dźwirzyna. Zobaczymy, co tam nam powyskakuje. Jeżeli chodzi o parking, no to na razie jest trochę ludzi. Przyjechali tutaj na spacerek z pieskami. Fajne są tutaj trasy przez te lasy takie spacerowe. Widzę, że ludzie spacerują z psami. I, a, a co do, co do kamperów, to tamten przyjechał jakiś jeden taki kamperwanik. Chyba będzie nocowanie. No i ten jeden kamper tutaj na niemieckich blachach stoi od wczoraj, więc chyba tutaj się zainstalowali. Dobra, auto zostawiam zamknięte, pozasłaniane. Idziemy. Włączę się już na plaży. Słuchajcie, jestem już na plaży. Chodzę już około dziesięć minut i mam pierwszy sygnał. Ale jest dosyć głęboko, więc, więc zaraz się włączę, jak wykopię. Pokażę, co to jest. Hej. Mamy to. Cóż to takiego? O, już widzę coś starego. Jakiś kawał żelastwa. O, widać. O, jest.
Coś to takiego. Opanierowana nóżka z kurczaka. Nie, nie wiem, jakiś element. Jakieś żelazo. Coś, coś, może jakaś stara śruba. O właśnie, o teraz widać, tak, stara śruba. No takie coś. A mam kolejny sygnał. Teraz zobaczymy, co tu w ziemi piszczy. Teraz spróbuję to namierzyć. Czekajcie, czekajcie. Powinno być gdzieś tu. Dobra, podkopiemy. Podkopiemy i zobaczymy. A może to jest trochę głębiej? Dobra, zaraz się włączę. Kurczę, ale że nad morzem znajdę łuskę? To bym nie powiedział. Łuska. No, chyba myśliwska. Kurczę, nie wiem, ja się tak na łuskach nie znam. Ale jajca. W życiu bym nie przypuszczał, że na tym wyjeździe znajdę łuskę. Dobra, pomijając to, słuchajcie, to jest dopiero zajawka. Patrzcie na gościa. Stoi tam po pas w wodzie i łowi ryby. Nieźle. Ja na samą myśl, że miałbym wejść teraz do wody, to zamarzam. Dobra, łuska została znaleziona pod takim zejściem na plażę. O kurczę. Coś takiego starszego trochę. Jakiś, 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 no właśnie, co? Zawias? Jakiś taki zawias? Od czegoś? Może od jakiejś łodzi? No dobra, na dzisiaj chyba koniec poszukiwań. Jest już grubo po piętnastej, zaraz się będzie ściemniać, więc akurat jeszcze w tamtą stronę z powrotem się przejdę. Lecę do auta, pomontować trochę, poczytać, posiedzieć, coś może zjeść. Eee, no i tyle. Jutro rano wstanę. Jutro jest mój dzień wyjazdu stąd, ale jeszcze przejadę się, jak się ogarnę, to przejadę się jeszcze gdzieś na jakąś plażę wzdłuż wybrzeża w kierunku zachodnim. Jeszcze sobie połażę przed wyjazdem, zobaczymy, może, może coś tam na innej plaży się uda. No tutaj trochę bida niestety. Tego się spodziewałem, ale zaraz jeszcze pokażę krótkie podsumowanie dzisiejszego dnia. Dzisiaj było dzisiaj dzień pod znakiem jednogroszówki. Zrobię krótkie podsumowanie, co się udało znaleźć i, i widzimy się już przy aucie.
Dotarłem do auta. Chowam sprzęt, detektor. Ekstra. Zamykam budę na klucz. No i tak patrzę, że tamte kampery, które stały, sobie odjechały. Zostało jeszcze, zostało jeszcze kilka aut, ludzie wracają, widzę, z psami i już powoli stąd odjeżdżają. Przyjechał jeszcze jakiś jeden van. Taki właśnie kamper. Chyba będą tutaj też nocować. Także dzisiaj chyba będę miał tylko jednego sąsiada. A ja finalnie chyba stanę tam, na samym końcu. I tak się ustawię, żeby, żeby mieć blisko tutaj ten kosz na śmieci. No i żeby być trochę dalej od drogi. No ale generalnie gdzie tutaj się nie stanie, tam jest spoko naprawdę. Dzisiaj będę trochę tam dalej yy, od tej wiatki, bo w sumie tej wiatki to ja nie potrzebuję, ani ja tam nie siedzę. No może rano sobie tam pójdę zrobić śniadanie pod tą wiatkę. Dobra, przeparkowujemy się tam. No i zapomniałbym o podsumowaniu. E, Okej, także co, co się udało w dniu drugim, w drugim dniu znaleźć? E, jakiś tam wkręt i nakrętka. Wczoraj było w sumie podobnie. Coś, coś takiego obrośniętego. Jakieś dziadostwo takie obrośnięte, stare. E, tutaj jest ten zawias. Chyba zawias też taki trochę poleżał. E, jedna łuska, którą znalazłem tutaj niedaleko przy zejściu na plażę. Nie wiem, czy to myśliwska. Nie wygląda jak myśliwska. W ogóle jest to bardzo stara łuska. Może być, no nie wiem. Muszę, y, muszę, muszę się zanieść ją do kogoś, kto ogarnia te łuski, bo ja się totalnie na tym nie znam. No i jakieś tam pieniążki z dnia dzisiejszego. Pełno groszówek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć groszy. To było z Kołobrzegu.
jeden eurocent też z Kołobrzegu, dziesięć groszy też chyba na plaży w Kołobrzegu, a tutaj znalazłem, jak już przyjechałem po południu, znalazłem piąteczkę, no i fajnie. No i to jest to, co się udało znaleźć dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie jutro. I jeszcze zapomniałem dograć na podsumowaniu tę, tę monetę, dwadzieścia groszy P R L. Natomiast ja nie zobaczę, jaki tu jest e, rok, bo no jest tak obrośnięta tutaj, że nie jestem w stanie.
Moi drodzy, i mały przeskok w czasie. Jak możecie zauważyć, jestem już w domu, a poprzednie ujęcie to podsumowanie poszukiwań z drugiego dnia. No niestety po zgraniu całego materiału te ostatnie pliki z mojego wyjazdu były uszkodzone, a ja tego nie zweryfikowałem przed usunięciem ich z karty pamięci. Czyli nie pokażę wam końcówki drugiego dnia i trzeciego, z, yy, czyli powrotu też do domu. No trudno, żyje się dalej. Natomiast mam w głowie pomysły na nowe filmy i jeśli interesuje Cię taka tematyka, taki content, to zachęcam, abyś ze mną został na dłużej. Będzie mi bardzo miło. E, a tak już na sam koniec, to wszystkim Wam oglądającym życzę wspaniałego kolejnego roku. Spełniajcie swoje marzenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!